Hej, mam dla Was dzisiaj odcinek na temat pewnej zasady dla szefów sprzedaży, dla przełożonych zespołów handlowych. Zasady, którą można oddać liczbami 20, 70, 10. Wspomniał o tym u Mike'a Weinberga ostatnio Kurt Cushing, czyli to jest zasada, która pozwala mu lepiej organizować jego czas jako lidera, jako szefa zespołu handlowego z trzema grupami swoich handlowców. Otóż 20% czasu poświęca najlepszym, mającym najlepsze wyniki, najlepsze procesy, najlepszym handlowcom. 70% czasu tym środkowym handlowcom, czyli tym, którzy mają średnie wyniki, średnie procesy, ale też w tej grupie są handlowcy, którzy dopiero przyjęli się do pracy po procesie onboardingu, dopiero zaczynają, potrzebują największego wsparcia. No i być może szokująco nisko, tylko 10% czasu poświęca najsłabszym. Dlatego, że w jego przekonaniu podniesienie najsłabszych jest najdłuższą i najbardziej wyboistą drogą. Czyli jest procesem, który nie gwarantuje niczego, natomiast jednocześnie obarczony jest największym ryzykiem tego, że się nie uda, ponieważ najsłabsi z jakiegoś powodu są najsłabsi. I oczywiście można zadać sobie pytanie, czy oni nie są najsłabsi dlatego, że szef nie poświęca im uwagi, natomiast jemu ta zasada się sprawdza i tak sobie myślę teraz na głos, czy ktoś z nas jest w podobnej sytuacji i czy rzeczywiście nieproporcjonalnie mniej czasu poświęca najsłabszym. Zobaczcie, że u Cushinga 20% czasu poświęcone jest najlepszym, czyli dwa razy więcej czasu poświęca najlepszym niż najgorszym. Ciekawe? Do przemyślenia. Daj znaka, co o tym sądzisz. Wszystkiego dobrego, to były moje 2 minuty.